Strony Polski Ursus, dzisiaj witam was na nowej serii Koledzy na Miedzy. Dzisiaj ze mną jest Agro Świry Ursusowe.
Witam.
Rozpoczęliśmy nową serię, bo no, się nie martwcie, po sąsiedzku będzie, tylko się muszę z kolegą dogadać z tym, co nagrywam, czyli ze polskim gospodarstwem.
Koledzy za miedzy.
I no, tutaj stoi na pierwszy ogień Perkins z turem, który dawno nie wyszedł, który tak niedawno wyszedł, który ze Poliszpaku, jakby ktoś pytał. Teraz lecimy tam. Tutaj mamy pług Agromasza trójkę, nie wiem, jaki to jest model, ale Agromasza to jest. To jest 902 od prezesa Ziaro, która dawno nie wyszła. Ogólnie pozdrawiam autora.
Ogólnie wczoraj chyba wyszła.
No wczoraj.
Tak, wczoraj.
Jak to nagrywamy, to jest poniedziałek, no to w niedzielę wyszło, no to wczoraj.
Poniedziałek.
Tutaj mamy sadzarkę, taki tutaj model sobie sami przeczytajcie, bo ja tam nie będę czytał. Tutaj mamy motyl, nie wiem jaki model. Brony, czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery. Piątki brony, brony piątki.
Piątki.
Tutaj stoi 3GHMK ze siewnikiem. Ma nowy pulpit fajny w środku tam, o.
Sąsiad.
Talerzówka do tego ciapka tam to stoi. Rozrzutnik do obornika, zapomniałem jaki model. Tutaj stoi header od Bizonka, którego zaraz wam pokażemy. O, tutaj stoi Bizonek, tylko o tu stoi Bizonek ZZ to 50, dobrze mówię? Czekajcie, sprawdzę z tyłu. No nic nie.
Sąsiedzie, zobacz. Otwieram rurę ci.
No. Tak on wygląda, jeszcze wam go pokażę w środku. O, tak on wygląda, ładnie.
Stój, sąsiedzie, wsiadam z tobą. Cześć.
O,
Otwórz drzwi.
nie mogę chyba.
Ej. Dzisiaj da się, czekaj.
No to weź otwórz, bo ja nie wiem, jak się otwiera. A to jest na panel IC?
No, a jak? Panie.
A, no ja wczoraj testowałem go i nie mogłem otworzyć, to też dziwne mega.
No, zobacz, na panelu jest rura.
No i tak on wygląda. No mi się nie otwiera, bo ja tego nie widzę, ale dobra.
Ja się nie rządzę po twoim gospodarstwie.
Zamykamy to. I jeszcze maszynki mam na sklepie i się je zwieziemy. I drugi odcinek będzie u tego pana, co tutaj ze mną chodzi.
Witam. Agroświry z tej strony.
No. No podam link do jego kanału.
No. I co chyba...
Zostawcie suba z dzwonem i wyczekujcie na kolejny odcinek.
No. Lajka. No. Także chyba bierzemy, nie wiem, Perkinsa i jadę te maszyny zwieźć. Nie wiem, czy mi sąsiad pomoże, ale nie wiem.
No sąsiedzie, ja muszę Bizona Z057 zwieść, ale nikomu nie będę mówił, to zobaczą wszyscy na moim odcinku maszynki, jakie mam.
No. No.
Dobra, no to ja biorę sobie, ja sobie pobiegnę.
Dobra, to bierzemy Perkinsa i jedziemy. Ogólnie jak mnie nie będzie słychać, to sorry, bo ten Perkins jest głośny dosyć. To jak mnie nie będzie słychać, to sorry. I znowu te lagi będą na pewno.
Sąsiedzie, trochę ci tych maszynek zostało, ci powiem.
No, trochę tak. Za chwilę zobaczycie, widzowie, ile zostało. Ale ładnie wygląda, hehe. Idzie maszyna. Ach, te lagi mnie tylko no spowalniają.
Ogólnie swoi widzowie zobaczą mojego Bizona akurat, ale to tam zobaczą.
No, ja też zobaczę, bo ja nie widziałem go jeszcze. I będziemy zwozili te maszynki i będzie git. Ogólnie, jak się pytacie, kiedy będzie live z okazji 300 subów, chyba go niestety nie będzie, ponieważ czekajcie, zjadę i wam dokończę. Zjadę sąsiadowi, żeby nie było. Nie będzie tam 300 subów, ponieważ chyba się nie wyrobię. A po drugie, nie wiem, co na te live'y, o, zobaczcie, jedzie. Aha. Ponieważ nie wiem, co chcecie na te live'y, czy farminga, czy BeamNG Drive, nie wiem, co wy chcecie. Czy możecie w komentarzach, ale zobaczyć, czy ten live będzie. O, i tutaj już maszynki stoją. Co by tu wziąć teraz? A kosiarkę wezmę.
Sąsiedzie, zwiozę bizonka i mogę już ten. Wezmę ciągnik i mogę przyjechać.
Mhm.
Aha, i niech twoi widzowie napiszą w komentarzach, od ilu tysięcy mamy zacząć, od ilu pieniążków.
No. O, no ledwo, ledwo podniósł Perkins tę kosiarkę. Ale podniósł. Będzie trzeba pólną pompę zrobić nim.
Sąsiady się patrzą, jak ja jadę takim bizonkiem przez wioskę.
Zalecimy. Mieścimy.
Mam nadzieję, że wam na filmie nie będzie lagowało, bo nie chcę znowu, żeby się użalać nad lagami, także... Ja też mam czasami zacinki, ale małe. A wy chyba widzicie mniej większe, nie wiem. Kurde, to 60 odpalił. Jak się wystraszyłem.
<laughs> Ty tam, sąsiedzie, jesteś.
O. Dobra, zwolnij Perkins, bo za chwilę walniemy w coś. Kręcimy na gospo. Gdzie by tę kosiarkę postawić? Ale nie no.
Sąsiedzie, ja cię słyszę w moim domu, jak tym Perkinsem jeździsz.
He. No taki jest głośny niestety Perkins.
To jest polska wieś, nie?
No. Tutaj zostawimy kosiarę. Kurde, sowa wyja, się znowu wystraszyłem. Yeah. Dobra. Nie wiem, po co ten wałek zakładałem, <laughs> jednak ja nie koszę na razie. Dobra, idziemy po więcej maszyn.
Za chwilę, sąsiedzie, już tam jadę do ciebie.
Tylko tura wyżej podniosę, bo za chwilę mi te... No. Nie wiem, czy ten odcinek w poniedziałek jeszcze wleci, nie wiem. Jak my to nagrywamy, ale chyba wleci, zobaczę jeszcze.
A mój we wtorek może, bo chcemy, żeby ta seria była codziennie, ale to nie wiadomo, jak to będzie.
Wątpię, bo nie będzie tego jakby daily, bo mój internet czasami będzie słabiej, się nie wyrobi ze przesyłaniem na YouTube'a, także wiecie.
No też. No bo ty... No.
Ale że będzie raz na tydzień albo nie wiem.
Albo 2 razy w tygodniu może być odcinek lub 3, żeby też nie było tak jeden, nie?
No. No. Dobra, podczepiamy ten opryskiwacz.
Sobie wjadę dwukółką tu do mojego garażu.
Czekajcie.
Już do ciebie jadę.
No, pozwólcie, że włączę na chwilę chudy. Dobra. No gram bez chudów, nagrywam. Aha. Tur zachoczył, dobra. Nagrywam bez chudów, żeby to ładniej wyglądało i żebyście lepiej to oglądali. A tak na co dzień gram z chudami. Jakby to.
Bo kiedyś mi ktoś zwrócił uwagę, że robię zdjęcia z chudami i od tego czasu. To jeszcze za czasów 17 to panie, kiedy to było. I teraz bez chudów gram. Na 3 gramy, filmy nagrywam i robię fotek, nie? Ogólnie zapraszam na mojego Discorda. I ogólnie zapraszam do kolegi Adama Ursusa, który mi pomógł zrobić serwer. Dam link do niego, bo jest bardzo dobry, bardzo, bardzo dobrym ziomalem. Mi pomógł zrobić serwer. O, tu jedzie sąsiad. Ale są lagi, ja. Yeah. Znowu kolejne lagi, fajnie. Także zapraszam do Adama Ursusa, bardzo, bo bardzo fajne filmy robi. Także dam link w opisie albo w karcie, niech zobaczycie. Jeszcze zobaczę. Ale taki będę leniwy, że tylko dam link w opisie.
Dobrze.
Jeszcze link do Discorda wam też wkleję, żebyście sobie mogli wbić. Nawet mogę z wami pogadać czasami. To tak weekendami, bo w tygodniu nie, bo są lekcje, nie? Tylko weekendami albo wieczorkami, tak. W tygodniu.
No bo jak szósta klasa czy siódma, nie wiem. My jesteśmy.
Szósta.
Ja jestem piąta.
A ty...
Ale wiek mamy ten sam. Tylko że ja później przyszłem do szkoły.
A.
Taka mała historyjka.
No ja szedłem od tych 6 lat, ale w sumie co was to interesuje? No w sumie po co to gadamy?
No właśnie. To są prywatne rzeczy.
No właśnie. Kurde, walnąłem w słup.
Będziesz jakieś prace polowe dzisiaj robił?
Nie wiem.
Bo
Zobacz.
szybko te maszynki zwieziemy we dwóch, bo tam jeszcze 3 maszynki zostały.
Za długiego filmu nie chcę robić, bo potem mi się długo będzie eksportować w tym montowaniu. No tak to lecimy. Mam nadzieję, że to się nagra, bo jak nie nagra, to się tak wkurzę, że nie wiem.
I słuchajcie, my te filmy robimy na zapas ogólnie.
No. Byście mieli co oglądać.
No tak. I to będziemy wrzucać te tam, nie?
No.
Dobra.
Papaczkę ci tu zostawię, sąsiedzie. Ogólnie siewnik do kukurydzy możesz ode mnie pożyczać.
Mhm.
Bo ja mam krówki, a ty nie masz żadnych zwierząt.
No właśnie nie mam żadnych zwierząt, ale chyba postawię chlew chyba do świnek.
Może...
I będę miał świnki.
Albo kupisz sobie te kury, nie?
No.
Możesz też kupić. No ale to kury to są za zwierzęta. Ale obornik, gnojówkę to ja ci będę tam dawał, nie za słowa oczywiście.
No. No. O. Ja pierdzielę. <laughs> Ale mnie bokiem rzuciło. A jeszcze powiedz, czemu nie było u ciebie live'a wczoraj, bo mówię, że będzie wczoraj live.
No i słuchajcie, bo u mnie live'a nie było, bo był taki problem, że jak wbiliśmy na serwer, no to miałem tak przerąbane lagi, nie chciałem tego live'a odpalać, za co was bardzo przepraszam, ale za tydzień, no w sobotę albo w piątek wam odpalę live'a i dwugodzinnego i wam to wynagrodzę.
No. Ja też chyba już live'a zrobię i te, bo
No bo u ciebie dawno live'a nie było.
obiecywałem na 300 subów, a to jak było widać ten film z informacjami, to wam wszystko prawie wyjaśniał, że miałem słaby internet, no po prostu. Nie mogłem ani zrobić live'a i po drugie jeszcze farminga nie miałem, bo mi się Epic Games coś dostał na głowę i musiałem usunąć i farming mi się jeszcze usunął. Także byłem tak mega wkurzony, że hej.
Sąsiedzie, wiozę ci presę.
No. Ale teraz jestem zadowolony, bo mam farminga i będę wam nagrywał.
We dwóch będziemy nagrywać. Sąsiedzie, gdzie jesteś?
O tu, tutaj jadę.
To ja już do ciebie nie jadę, bo wszystkie maszyny już prawie zwiezione. Jedź jeszcze, bo jeszcze została zgrabiarka.
Mhm.
A ja sobie będę musiał kupić pola, bo ja po pól nie kupiłem. <laughs>
No ja tam mam, ja mam chyba ile? Ja mam dwa pola. Ja jeszcze kupię kilka.
No.
Ja jeszcze z dwa kupię, bo chcę mieć jedną łączkę też, nie? Po domu se zrobię tam łąkę. Pole numer 1 będzie łąką. To sąsiedzie, jadę do siebie i...
No.
No i zobaczymy się później dopiero, nie? Może przyjdziesz mnie odwiedzić.
No. Może coś pojadę zaorać czwórką, nie wiem, zobaczę. Wezmę 902 i pojedziemy sobie zaorać jeszcze.
Mogę ci przyjechać pomóc.
No.
Ale nie wiem, bo ja będę chyba musiał orać za chatą u siebie. Więc też nie wiem. Teraz sobie przeznaczę chwilę czasu na popatrzenie pól, może fajne są jakieś gdzieś.
No ja sobie kupię jakieś tam, nie? I będę sobie... Ale do tej orki jakieś pole.
Ja będę ziemniaki mu orał.
Aha.
Sorry.
A może tu tę łąkę kupić? I będę sobie orał tę łąkę? Nie wiem. W sumie nie chce mi się łonek orać. Bo to trochę zajmuje.
Dobra, słuchaj, no to... No to nie wiem, kurde, bo które jest moje pole, to... Sorry ogólnie YouTube'a, przepraszam widzów, że mam dźwięki, ale niestety, no młodsze rodzeństwo mam.
No. No moje no rodzeństwo jest teraz w tym przedszkolu, ale to nieważne.
No i to jest nieważne, kogo to obchodzi, tak ci powiem.
Także mam teraz spokój i mogę je nagrywać, ale w sumie po co ja to pieprzę, ale dobra. Nieważne.
Jedziesz ze mną orać?
A masz wielki kawałek?
Pole numer 8. Jeszcze będę miał pole numer... O, słyszę, że sąsiad pali tam ciągnik.
Dobra, to ci przyjadę pomóc jednak.
I czekaj, bo jeszcze chyba będę miał... No i jeszcze mam łąkę taką jedną długą.
Pole numer 10 jeszcze mam. Ja, to są moje wszystkie pola. No to łączę... Słuchaj,
Co?
słuchaj, stój. Bo mnie przejedziesz. Ej, słuchaj, to pojedziemy pierw pole numer... Na ziemniaki pojedziemy, potem przyjedziemy tu, okej?
No. No.
To ja lecę, lecę, lecę i odpalam Ursusa i lecę.
Sąsiad ma taką samą czwórkę, tylko żółtą i ze przednim napędem, nie? Czyli ma 900, no czwórkę. Tam gdzieś stoi jego 904.
Wiedź, jak jedź, ej, chodź za mną tu.
Osto.
Jedziesz. Chodź, wjedziesz na chwilę do mnie na gospę tu tylnie. No. Bo ty nie masz pługu takiego jak ja i widzisz, nie? Kurde. Ja mam czwórkę i to trochę ciężej jest, bo wymanewrować, nie? Stój, stój, stój.
No i ja mam trójkę, żeby kurde.
O Jezu, sąsiedzie! Jak my mamy tak zacząć, oj, to <laughs> chyba będzie kupna.
Hamulce. Hamulce. Hamulce są słabe. Trzeba zrobić. Stój, prr.
Aha, czekaj.
Ale jestem przegłos, bo chodzą dwie czwórki w jednym miejscu. Dobra, mogę stać, bo bym ci podczepił. Dobra? Już się wiem, że podczepiłem.
Hop. Jedziemy, nie?
Dobra, to idź pierwszy, bo ja nie wiem, gdzie ty masz te pole.
No tu blisko. Kurde, te hamulce są... Stój, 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 bo tu...
No te hamulce są walnięte, no.
Dobra. No. A to jest też stary ciągnik, nie ma się co dziwić. Tu w lewo. To pole mamy do orania.
Ogólnie będę ją przerabiał na 912, to hamulce będą lepsze, na pewno.
A ty 912 będziesz robił?
No, z niej. Kurde, hamulce. Prrr, stój.
Poczekaj. Rozłożony. Dobra.
Chyba jest, ale nie. Kurde, stój, bo w słup przewalę pługiem.
No i jedziemy.
Dobra, wjeżdżam, wjeżdżam i rura.
Poczekaj, sobie miniaturkę zrobię. Ta będzie lepsza, bo już zrobiłem, ale ta będzie lepsza jednak. O.
A dawaj podjedź do mnie, może będzie lepsze.
Czekaj, tylko podjadę i ruszaj. Coś te biegi ciężko wchodzą. Bo naprawdę będzie musiał ją dać do remontu. Dawaj, czwórka, rura. Dobra.
No mój sprzęcik ci działa.
No bo twój ma napęd, a mój nie. Dobra.
No może sobie założysz napęd kiedyś. Ale to już chyba będziesz przy remoncie robił.
Dobra i... Dobra, miniaturkę. Albo... O, tak, stań, no. Dobra, zrobiłem, jest git.
Jadę.
A czemu ty go nie, no, rozłożyłeś?
Rozłożyłem. On jest taki. On jest taka czwórka. On jest rozłożony. A nie, czekaj! Czemu? Sąsiad, czy ty mi kabli nie podpiąłeś?
Co? Podpiąłem. To jak to się stało? Czekaj.
No to dopiero teraz mi się rozłożył.
No są, no, podpięte przecież.
XD. Ale dopiero teraz mi się rozłożył, czaisz? Sąsiedzie.
No to coś tam ci, no, hydraulika chyba nie łączy.
Może nie zadziała. No, też mam stary ciąg.
Dobra, czekaj, ja wjadę teraz.
No jedź, jedź, jedź. Ogólnie orka będzie szybko szła.
No nie wjeżdżaj, bo walniesz we mnie. Dobra, i rura. Te biegi ciężko wchodzą, ja pierdzielę. Nie ma tej mowy.
Nie, bo ty nie chciałeś studzienki zahaczyć. Łe, łe. Widzisz, to są głupie hamulce. O, wjechałem w studzienkę.
Ten odcinek nie będzie długi, bo ponieważ żeby mi się to szybko wyeksportowało. Hamuj! <laughs>
My chyba będziemy już kończyć odcinek, bo na moim odcinku też możemy trochę poorać.
No.
No i co? No, zostawcie suba polskiemu Ursusowi. Zostawcie łapkę.
W górę. No i suba, lajka, dam link do Agroświry Ursusowej, też wpadnijcie, dajcie subka. No, także żegnamy się z wami, siema, na razie, cześć, nara.
Siema, siemanko.